Cześć, z tej strony Kacper. Moja agama ma już siedem miesięcy. Zobaczymy, jak urosła. Kacper. Dziś jest pierwszy grudzień. Za sześć dni jest Mikołaj. A na y, zajączka muszę agamie zmienić terrarium, bo już będzie większe. sto dwadzieścia jeden gram. Moja agama ma trzydzieści trzy centymetry. Dół. Moja siostra kończy dzisiaj dziesięć miesięcy ba- i bardzo jej się podoba moja agama. I nie m- chciałaby ją dotknąć, ale nie może, bo by jej zrobiła krzywdę. Głaściu, głaściu. Moja siostra Klaudia bardzo lubi agamę i czasami mi pomaga. Pokażę wam, co moja siostra Kinga kiedyś zrobiła z agamą. Prawie jej zrobiła bardzo mocną krzywdę.
A, nie, łapią, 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 łapią.
Nie! Nie!
Nie bój się, nie bój się. Kinga się przestraszyła. Nic się nie stało. Dobra, okej.
Jak się ściemni, to pokażę wam, jak moja agama śpi. Teraz pokażę wam, jak moja agama śpi. Jest teraz zima i agamy chodzą szybciej spać, około osiemnastej, a osiemnastej, siedemnastej, a jak jest ciepło, to moja agama śpi około dziewiętnastej. To na dziś wszystko. Cieszę się, że ze mną byliście. Do usłyszenia.